No siemano, obiecałem wam, że pokażę wam J B C, ta J B C, Jabe U D dwanaście zero zero. Tak wyglądają groty podstawowe, które dostałem w zestawie. Ja na razie miałem tylko możliwość wykorzystania, znaczy miałem możliwość, na razie skorzystałem tylko z S K dwa i pół, czyli dwa i pół milimetra. Tak wygląda lutownica. Powiem wam szczerze, że pracowałem już kiedyś na J B C i była fajna. Weźmiemy sobie grocik. Wygląda tego. Kładziecie sobie. To jest właśnie to fajne, że macie system zmiany grotów na takiej zasadzie, że dopychacie i jest założony. Dobra, teraz podajemy coś. A jak chcecie ściągnąć grot, to tylko tutaj zahaczacie i ciągnięcie tylko, o, w ten sposób. Dobra. Pokażę, pokażemy, co wam pokażemy. Pokażemy, jak wygląda menu w tym chińskim produkcie. Podstawowe ustawienia stacji. Hmm, zmiana pinu, moc maksymalna, jaką ma stacja uzyskiwać. Ja sobie ograniczyłem do dziewięćdziesięciu watów, bo sądzę, że jest to aż nadto tak naprawdę, ale jest możliwość stu trzydziestu. Jednostki temperatury w stopniach, maksymalna temperatura, jaką można osiągnąć. Ja ograniczyłem do czterystu pięćdziesięciu, bodajże jest do pięćset pięćdziesiąt. Tu pięćset dwadzieścia jest. Także ja sobie ograniczam do czterystu pięćdziesięciu, chociaż nie wiem, po co mi aż tyle, bo z tą lutownicą tyle aż nie trzeba. Dobra, minimalna temperatura, czy ma sobie nam pikać, czy ma sobie podświetlać. Ma, macie następne e, ustawienia. Poprawa temperatury, jeżeli coś wam źle wskazuje, przy jakiej temperaturze ma być uśpi-, uśpiona lutownica, bo ona usypia się automatycznie, jak ją odłożymy tutaj na miejsce. Tu o. Eee, czas, po jakim ma się usypiać. Eee, stop delay to jest, jeżeli zwiększymy, na przykład ona powyżej pięciu minut w tej chwili, ona przechodzi w stan hibernacji, że praktycznie w ogóle nie pobiera energii. E, tutaj macie korekcję jeszcze temperatury grota. Tutaj ile lutownica sobie przepracowała. E, wersja programu.
I reset. I tak naprawdę nic więcej. Zobaczcie. E, wyjdźmy sobie. E, temperatura żądana trzysta czterdzieści stopni. Zaczekajmy, aż ona sobie ochłodzi się do tych stu stopni. Chociaż to szybko pewnie nie nadejdzie. Dobra. Teraz tak o, z chwilą jak podnosimy grot, to ona już startuje z nagrzewaniem. Patrzcie. Ona jest nagrzana. Odkładamy. Automatycznie przechodzi w tryb czuwania, zrzuca temperaturę. Nie będę się rozwodził, naprawdę jest fajna. Popatrzcie, tutaj przyniosłem takie specjalnie jakieś aku, właśnie <laughs> nieprzystosowane do zupełnie do wielkości chociażby tego grota. Bierzemy, na, bierzemy narzędzie. Zanim wziąłem do ręki, przyłożyłem, to już mamy nagrzane. Patrzcie. Grot w ogóle nie jest pocynowany. Jest problem z przełożeniem temperatury, no bo to normalne. Damy trochę tempera-, damy trochę cyny na grocik. Trochę mi się to robi kijowo jedną ręką, bo tak naprawdę nagrywam z telefonu. Tak tylko dla was. Tak trwa rozpuszczanie takiego styku. Następny jakiś. Jest to solidna blaszka, zero przecinek dwa to jest co najmniej. Cyna mi się skończyła na grocie. O, ale weźmiemy sobie gdzieś kawałek. Pływa. I pamiętajcie, że ograniczyłem moc do, do dziewięćdziesięciu watów.
I że temperaturę zadaną mamy trzysta czterdzieści stopni. W stosunku do jakiegoś tam lutowania S M D i tak dalej, to już w ogóle jest bajka. Można zastosować do niej groty oryginalne, markowe i wtedy macie jeszcze szerszy asortyment. Póki co nie znalazłem jeszcze grotów, że tak powiem, te, tego, tej firmy Jabe. Chyba, chyba są jeszcze tylko dwa do wyboru tak naprawdę. No ale to już musicie sami zdecydować. Jest y, ciężka. Ona waży z trzy kilogramy. Z trzy kilogramy waży. Trzeba zwrócić uwagę, że bardzo wysoko, bardzo wysoko ma wystawioną tą rękojeść, także jak ktoś ma biurko, to będzie miał bardzo e, wygodnie. Mi na przykład tutaj w miejsce mojej starej stacji e, się nie zmieściła. Po prostu za wysoko sztyca wystawała. Dlatego musiałem jej załatwić półeczkę tutaj jedną dodatkową. Czy polecam? Polecam. Fajna zabawka, fajnie śmiga, szybka. Pozdrawiam, cześć, hej.